Dostawców naszych.
<laughs> Nie antyreklama, tylko jak ty powiedziałeś, bo zapytałem tutaj, czy do Volvo będzie pasował adapter do wymiany dynamicznej oleju w skrzyni biegów. A tak w ogóle to cześć, witamy Was. Jak Michał powiedziałeś?
To pierwszy raz będzie pasował adapter do tej skrzyni Aisinowskiej, yy, który miał pasować do każdej skrzyni, a jak na razie do, nie pasował do żadnej. Także jest sukces, pasuje.
Tak, i tutaj e, Volvo trafiło do nas wczoraj na wymianę dynamiczną oleju w skrzyni biegów. Przy okazji, nie patrzyłeś jaki jest przebieg, z ciekawości?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia tysięcy. Przy okazji musimy sprawdzić i tutaj właściciel, bo to e, auto znajomego, nawet kuzyna żony. E, mamy sprawdzić.
No to macie rodzinnie Volvo chyba, jaka zniżka musiała być w pakiecie.
<laughs> No musiał. Tak, bo teściowa też jeździ Volvo też białym. <clears throat> I tutaj mamy sprawdzić, chyba że ściągniemy dekiel, jak masz chwilkę. I zobaczymy od góry, bo tutaj e, kuzyn żony poprosił, żebyśmy przy okazji sprawdzili, przy okazji sprawdzili, skąd są wycieki oleju silnikowego.
Ja muszę wziąć
I tutaj taka refleksja, że przykre, że marka Volvo uznawana kiedyś, że pięćset tysięcy kilometrów i auto dalej chodziło bardzo dobrze. Widzieliście na naszym kanale stare Volvo, które, z którymi nic się nie działo, a tutaj popatrzcie, jedno Volvo stoi tutaj, tam nie wiem, czy przez okno będzie widać, będzie widać drugie Volvo na problemy elektroniczne, a tutaj mamy profilaktyczną wymianę yy, oleju w skrzyni automatycznej, no ale niestety tutaj są gdzieś wycieki, też tutaj yy, właściciel prosił, abyśmy sprawdzili, skąd to się wszystko leje. O, tutaj Michał, jest wszystko mokre.
góra?
Góra. Popatrzcie się, jak olej pięknie stoi.
Ciekawe, bo tu na kanale to trzeba zachować wszystkie środki ostrożności, żeby nie iść na L cztery.
Tak jest, bardzo słusznie. Czyli tutaj dobrze mówił, że skądś tam miał podejrzenie czy diagnozę, że yy, pokrywa zaworowa jest do wymiany.
No ale ciekawe, czy pokrywa, czy odma. W sensie, bo tu jest odma.
No ale może to by jedno być z drugim związane, nie?
Jak najbardziej.
Ja jeszcze zejdę na dół i pokażę wam na dole te wycieki. O, widzicie? Tutaj jest wszystko polane olejem, ale tutaj wężak od turbo też jest, czyli też może być odmowę.
Może być.
Czyli tutaj nie będziemy nic robić z turbiną, natomiast najpierw wyczyścimy te węże pewnie z oleju. Jak będziemy wymieniać. O, widzicie jaki wyciek?
Tutaj ogólnie suchy, najbardziej właśnie ta okolica. A tutaj e, ten słynny adapter, o którym mówiliśmy. Tutaj jest chłodniczka, tutaj jest adapter i teraz będziemy się tutaj wpinać e, przewodami od maszyny do wymiany dy- dynamicznej oleju i będziemy wymieniać olej. Tutaj dodatkowo jeszcze w Volvo mamy do wymiany klocki, tarcze z tyłu. Natomiast najpierw sobie robimy jeden etap, tak żeby nie zajmować stanowiska podnośnika. Z kanału możemy wymienić e, olej w automacie. Tutaj w tym momencie opróżnia się stary olej, który był w maszynie, tak żebyśmy mieli od, do czego odsysać z Volvo. Eee, a tutaj tak wygląda olej, który jest świeży i do którego będziemy chcieli doprowadzić olej w skrzyni w tym samochodzie. Coś jeszcze jakieś, coś jakieś mamy do powiedzenia, czy nie? <clears throat>
Nie, na tą chwilę myślę, że nie. Z-, już brałem próbkę oleju. Nie jest jakiś tragiczny, nie jest mega zabrudzony. Yy, raczej jest oryginalny, bo yy, oryginalne mają taki trochę specyficzny zapach. Yy, więc raczej ten olej jeszcze nie był nigdy zmieniany. Yy, jeździłem, nie zauważyłem nic niepokojącego, no ale ten przebieg sto dwadzieścia to już w teorii powinna być druga wymiana tego oleju. Nie wiem, który to jest rocznik, kojarzysz?
Nie kojarzę. Zaraz zobaczymy, czy na szybie widać. Bo tyle świateł, że osiemnaście.
osiemnasty.
No coś takiego może być.
No, to rocznikowo też druga wymiana już powinna być przeprowadzona. Więc w tym wypadku jak najbardziej e, dynamiczna, żeby zmienić cały ten olej. W teorii e, można by to było zrobić dwa razy statycznie, czy nawet trzy razy statycznie, ale jak mamy tą możliwość, w końcu udało się, że adapter nam pasuje.
I dobrze, że mi przypomniałeś, bo mieli nam dostarczyć adaptery dodatkowe.
E, mieli dostarczyć ostatnio jak był, jak mówiąc, Krzysiek? Krzysiek, tak?
Ale nie wiem, który, czy Krzysiek, czy Tomek, czy Tomek.
Nie, Tomek, Tomek, Tomek. No, ostatnio jak był Tomek, powiedział: Michał, poczekaj, zaraz do ciebie przyjdę, powiesz mi, co potrzebujesz. Zniknął.
No, Tomek.
Także Tomek, jeśli oglądasz, zapraszam.
Zapraszamy z adapterami, żeby maszyna nie stygła.
No.
<laughs> I tutaj miał jeszcze pan Tadek u góry powiedział, że pogardziłeś jego cukierkiem z kieszeni. <laughs> Jakkolwiek to brzmi.
Nie chcę. Mama mi mówiła, żeby nie brać cukierków od nieznajomych, a tym bardziej od starszych. <laughs>
<laughs> Dobra. I tym akcentem <laughs> szkoły i nie brałeś.
Od, od szkoły to pamiętam. Nie.
Widzicie, przestał nam szumieć. Zbiornik opróżniony.
I resztę będziemy sobie sprawdzać e, szczelność połączenia, czy nic nam nie wycieka. No i będziemy robić już tak.
Będziemy przeprowadzać. A poziom oleju był dobry? Poziom oleju był dobry. Jakość oleju taki jak na ten przebieg powinien być, taki jest. Ale też wczoraj dzwonił od Tomusia z polecenia klient, że robili tam coś z silnikiem, coś z czymś tam i skrzynia przeciąga, coś przyszarpuje i zalecili wymienić olej w Nissanie z dwa tysiące dziewiątego roku, chyba Qashqai.
Pewnie C V T jeszcze.
I powiedział pan, że ma przejechane dwieście coś tysięcy kilometrów, auto stare i nigdy nie wymieniał oleju. I chciałby wypłukać układ, bo czytał i wiele, wiele osób powiedziało mu, że po wymianie oleju, po przepłukaniu yy, skrzynia zaczęła lepiej pracować. A tam się robi takie błotko, tak? Dobrze pamiętałem?
Znaczy, jeśli jest tam skrzynia C V T, to tam jest problem ogólnie z, z zaworkiem w pompie. Więc jak nie był olej nigdy zmieniany, ten zaworek może być przytarty. Więc w teorii wymiana oleju yy, już na dziewięćdziesiąt procent nie pomoże nic. No, ta maszyna nie leczy, tylko profilaktycznie się wymienia ten olej. To nie jest maszyna, która uleczy każdą dolegliwość. Są skrzynie, w których yy, przepłukanie jak najbardziej pomoże, ale są skrzynie, tak jak między innymi ta C V T, jeśli jest zaworek przytarty, no to już wymiana, znaczy no nie widzę auta, nie wiem nawet dokładnie jaka tam jest skrzynia, nie wiem jaki jest objaw, ale mówię na podstawie tak jakby doświadczeń.
O ile jest przytarty.
No to jeśli ten zaworek jest przytarty, no to już tam wymiana oleju nic nie pomoże. Zwłaszcza jeśli był robiony silnik, nie uzupełnili oleju, może być niski poziom.
Znaczy tam nie był robiony silnik, tylko tam były z turbinami robione.
No to może, może nie rozpinali za, za wiele tam rzeczy.
No to tak powiedziałem tutaj właścicielowi, że trzeba przyjechać, zweryfikować, zmierzyć stan oleju, pobrać próbkę, sprawdzić jakość oleju i wtedy ewentualnie e, jest...
Będziemy mogli porozmawiać.
Dokładnie tak. A chyba rekordzista pytał się, ile najwięcej nam oleju zeszło, to chyba rekordzista Mercedes to pod dwadzieścia litrów nam wtedy zeszło, nie? Co Vito było trzysta chyba...
A to nie przy mnie było.
<clears throat> No to może nie to robili, ale trzysta siedemdziesiąt tysięcy bez wymiany oleju. I tak, żeby doprowadzić, ja nie mówię, że
No ja najwięcej chyba zużyłem szesnaście albo siedemnaście.
taki był olej, ale pod dwadzieścia litrów weszło, żeby ten olej był przyzwoity, nie idealny. Ale sam zabieg pomógł, auto dużo lepiej zmieniało biegi i właściciel był zadowolony. Także tym akcentem kończymy. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć!